Nasz dom jest ulepiony z piasku. Dzień dobry. Słuchajcie, mam dobre nowiny. A mianowicie takie, że przyjechały posiłki.
<laughs> No i teraz nie wrobiłaś.
<laughs>
Dzień dobry.
Już nie jestem sama. <laughs>
Tada! Jestem ja.
Już nie jestem sama, więc praca pójdzie zdecydowanie szybciej. Wczoraj poszliśmy na, w sensie wczorajszy wieczór, piątkowy dodajmy, spędziliśmy na zakupach budowlanych.
Taka nasza randka.
Tak, i słuchajcie, kupiliśmy bardzo dużo nowych rzeczy, które będziemy robić pierwszy raz w życiu.
Jakbyśmy tego nie robili pierwszy raz w życiu.
Jakby się tego nie robi pierwszy raz w życiu.
<laughs> Właśnie, do roboty.
Ale słuchajcie, plan jest taki, że kończymy te ściany. Jak wiecie, Arek mówi, że dużo zrobiłam, ja twierdzę, że mało zrobiłam. Znaleźliśmy miejsce na kapsułę czasu, więc w tym tygodniu robimy kapsułę czasu. Zamykamy wszystkie ściany. No i zabieramy się za nowe wyzwania, które nas czekają w tym domu. Czyli stawianie ściany, ocieplenie i ładowanie peszli, w sensie kładzenie peszli, bo wszystkie kable w Hiszpanii muszą być w peszlach.
Ocieplenie i rozmieszczenie finalne gniazdek, bo mamy wstępny zarys naszej instalacji elektrycznej. Teraz musimy się tylko finalnie zdecydować, czy chcemy mieć 10 cm wyżej, czy chcemy mieć 10 cm niżej gniazdka.
A jeszcze jedno. I jakiś czas temu znalazłam na Instagramie jakieś takie konto budowlane i bardzo pokazywali jakieś takie fajne profile takie, że róg ściany nie jest rogiem ostrym, tylko jest takim zawiniętym i wysłałam to do Arka, no i zmieniliśmy całą koncepcję ścian. Nie będziemy robić karton gipsów.
Całe szczęście. Pójdziemy w naturalny tynk wapienny, czyli tak jak powinno być.
Tak. Dalej zasłaniamy, ale nie karton gipsem.
Będzie fajnie i będzie fajnie klimatycznie. Ja się cieszę.
Do roboty.
Daj
Jak chcesz to
to wkrętem.
profesjonalne zabezpieczenie okna.
Wejdziesz?
<laughs> Weź tą nogę trochę.
No tak jeszcze się nie bawiliśmy, Kasia. Czekaj, masz?
Masz?
No, więcej. Już? Dobra, pięknie. Z drugiej strony panią zapraszam teraz.
O Jezu.
A tutaj, no.
To co, ja zakładam rękawiczki, jak ty już tam zrobiłeś, to ja robię drugą stronę.
Najfajniejsze w tej ścianie jest to, że nawet jeśli ona tutaj była otwarta, tutaj nie ma żadnej wilgoci. Dlaczego?
No.
Wiadomo, że nie ma żadnej wilgoci, bo jest ściana otwarta. Ale chodzi o sam ten fakt temperatury.
A, dla wszystkich zmartwionych to nie mamy już szczurów. W takim sensie...
Słucham?
Słucham?
No.
Że nie mamy już szczurów.
No nie mamy.
W takim sensie, że po czym wiem, że nie mamy szczurów? Bo zostawiam na środku, na podłodze u nas na dole, zostawiam masło orzechowe. I jak to masło orzechowe jest, to znaczy, że nie mamy szczurów. I szczury ostatnio koty przyniosły no takiego grubasa. W sensie takiego grubego szczura. Gdyby ktoś się zastanawiał, skąd w naszym domu są szczury, to patrzcie na to. I się nim tam bawiło i potem ten szczur tam gdzieś pobiegł. Więc to koty przynoszą te szczury. Te szczury już wiemy, że z zewnątrz nie wchodzą, więc jak sobie też tam zamknęliśmy tamto okno, <coughs> to mamy spokój. Więc to jest tak, żeby uspokoić, bo pojawiają się komentarze a propos szczurów, więc to jest tak, żeby uspokoić, wyłapaliśmy je i ich nie ma. A jak jakiś się pojawia pojedynczy, to przez koty sąsiadów. Więc wszyscy ci, co mówią, że powinniśmy mieć kota, to właśnie przez koty sąsiadów mamy szczury. Słuchajcie, mamy problem. Rozebrałam wczoraj całą ścianę. Zaraz wam pokażę, czekajcie. Tadam. Okazało się, że jest ona tak, w sensie kamienie leżały w piachu. Więc rozebrałam wczoraj całą ścianę tu. Arek wczoraj wszedł na strych i na strychu wymiatał od tyłu w tej części takiej niedostępnej. Więc rozebrałam też i tamtą część. Jesteście gotowi? Tadam! <laughs> No i plan jest generalnie taki, że dzisiaj będziemy to murować. W sensie nie murować, tylko od nowa układać te kamienie i wzmacniać całą tą ścianę.
Masakra. Bo mieliśmy w tym tygodniu to skończyć, a wychodzi na to, że będziemy od nowa robić całą ścianę. Ale z plusów jest to, że cały ten portal wyczyściłam i tak naprawdę to już jest wyczyszczone, tu już nic nie ma, więc już jest gotowe do murowania. Tylko trzeba to wymieść. To też już jest gotowe do murowania, tylko trzeba wymieść, a ta ściana już była gotowa do murowania. Więc jedynie tylko co, no to tutaj jeszcze jakieś takie pozostałości tej beznadziejnej starej zaprawy, w sensie nowo-starej zaprawy muszę wyciągnąć i tyle. No. Ja już jestem mądra i sama mogę robić sobie zaprawę.
Już tylko słonika trzeba znaleźć.
Dobrze. Kupiłam taki spryskiwacz. Uwaga, patrzcie na to. <laughs> I on ma tutaj taką pompkę. Więc może pójdzie lepiej z pryskaniem i tym razem go nie popsuję. W sensie się nie popsuje, bo ja poprzedniego nie popsułam. Mamy tu kamienie, plus jeszcze muszę tam z pokoju szczura przynieść kamienie. I zaczynamy dzisiaj, i zaczynamy teraz to robić. Potem tam to zamurujemy, a potem będziemy już zarzucać. I o, jaja no, z tą ścianą. W sensie ja wiedziałam, że ona się tutaj może sypać, ale nie wiedziałam, że ją będziemy musieli aż tak rozebrać. Z tego się jaram najbardziej. <laughs>
Już to, co się trzyma, to zostawiamy, ale
To trzeba wszystko, nie wiem, czy odkurzaczem ruszyć może. W sensie ten pył tutaj, co jest na tych. Jak myślisz?
Można.
Się wszystko trzyma ładnie na szczęście. No bo zobacz, co to się dzieje, kurwa. To trzeba po prostu wszystko po prostu! Myślałem, że ten etap już mamy za sobą. Nie. Tego kwiatka trzeba stąd zabrać. No dobra, działa, idę obok posprzątam.
Jeden z komentarzy był taki, żeby użyć odkurzacza, więc <clears throat> dziękujemy za wszystkie rady, bo to nie jest tak, że my rad nie chcemy, ale mądrych ludzi dobrze posłuchać, więc spróbujmy z odkurzaczem.
Tylko wiesz co wyciągać?
Słucham?
Tylko wiesz co wyciągać?
Wszystko.
To czyszczę po prostu to, co tutaj jest.
Raz kliknęłam i zobacz jak długo. Ale sprzęt kupiłam.
To prawda.
<laughs>
Nieźle, co?
No tak, to naprawdę rozbierzemy całą ścianę.
Nie no, cały nie rozbierzemy, ale
Dobrze, żeby... Wiesz. Miotkę jest mam pod ręką? Zobacz, czy słonik jest tam na górze.
Nie. Tu masz słonika.
A tam A, tu jest słonik.
A teraz trzeba ściskać.
Sprawia ci to olbrzymią frajdę.
To trochę jak pistolety te.
Co? Na wodę.
W lany poniedziałek.
No. No, śmiało, śmiało. To się później wyrobi, jak już będziemy,
Jak sprzątniemy.
jak zgarniemy. No to prawda. Mam nadzieję, że nie sypię do worków z cementem. Zabezpieczyłaś?
Mhm. Czy wy widzicie?
<laughs> Moja ty kochana!
Czy wy widzicie to? Nie zrobiłaś tego. To zrobiłaś źle. Tamto zrobiłaś źle.
Ej, stary, stop, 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 stop.
Nie zabezpieczyłaś. Tego.
Bardzo ładnie ogarnęłaś te ściany, wyczyściłaś.
A ty zabezpieczyłaś?
Co zabezpieczyłem?
Worki z cementem?
A kto robił cement? Kto robił zaprawę?
Robiliśmy we dwójkę, kochanie.
Dobrze. Nie zabezpieczyliśmy. <laughs> Ja ty łachu, wiedziałem, że to zrobisz. Daj na chwilę.
Nie.
<laughs>
<laughs>
Daj buziaka. Ja cię kocham.
Nie.
O. Wydaje mi się, że ten był tak, bo on był wchodził tutaj fajnie w tą dziurę. O. Ja pamiętam, że i tak jeszcze idzie maść, no to jeszcze tym, więc... Ale coś takiego wymyśliła moja narzeczona.
No teraz ja?
Tu. Co?
No teraz ja?
No oczywiście, że tak. No ja czekam aż... Co chcesz? Murować?
Tak.
Proszę bardzo. Kochana.
Ups. Całą szpachelkę zrzuciłam na ziemię.
Gratuluję.
Nie umiem zarzucać szpachelką. Jak ty to robisz?
Nadgarstek. Nauczysz się. To jest takie, zobacz, tak jak kot wejdzie w coś, to tak. O! Weź sobie większą ilość. Jak rzucisz większą ilością, to zrobisz większy pierdzielnik.
To więcej mi spadnie.
<laughs> Dla ziomeczka nagrywam.
Dobrze.
Pozdrów ekipę.
Pozdro ekipa.
Zobacz, ile już wymurowała Kasia.
To nie ja.
Zobacz, jak jej idzie pięknie. Kurde, po prostu mogłaby zostać ściennym dentystą.
Tak?
No. O. O!
No nie tam, gdzie chciałam.
Ale kontrolowane już było blisko.
To nie było w żaden sposób kontrolowane, bo chciałam to rzucić, a trafiłam tam.
Kochanie, było bliżej niż normalnie. Kochanie, było bliżej niż zazwyczaj. O! Tylko...
Jak zrobiłam dobrze, to zasłoniłeś wszystko.
Przepraszam.
Ha! Jak nam idzie?
Jestem zmęczony. W sensie ogólnie jestem zmęczony.
To dopiero początek.
Wiem. Dobra.
Co teraz?
No co, no kłaść trzeba zarzucać.
Zrobiłam kolejną betoniarę. To już nasza trzecia dzisiaj.
Może okulary założę, żeby wapnem nie dostać. No, powoli ci to wychodzi. Lala. Ty mi powiedz, jakiego kamienia chcesz.
Pasującego.
<laughs> Nie, myślę, że tutaj trzeba do linii dorobić.
Bo ja tutaj zarzuciłam
No dobrze, ale co my tam zmieścimy?
kamień.
<laughs> Zabawny jesteś.
O, o.
Nie lubię tego słowa.
Zaprawa mi wleciała za bluzę, a za bluzę wleciała mi tutaj. Czuję zaprawę na pępku.
Się zaklei.
O mamo. Ale to jest ciężkie. Czuję normalnie zakwasy tutaj. Tu. Tu. Zresztą Arek też czuje. Od podnoszenia tych kamieni i od tej taczki. Ale kończymy dzisiaj tę dużą ścianę. Tą główną dużą ścianę kończymy ją murować i zobaczymy, ile nam zostanie. Ale chyba taką najgorszą robotę mamy już ze sobą, czyli te takie wstępne układanie tych kamieni. Ale to Wam zaraz pokażę, bo w związku z tym, że nowy dzień, no to musimy odpalić znowu betoniarę, zrobić nową zaprawę. Ja dostałam zakaz już od Arka jeżdżenia betoniarą, jeżdżenia Kasia, taczką, bo jednak jest <laughs> turbo ciężka, więc prawdopodobnie od tego mnie te plecy bolą. Ale co? Kończmy to, bo ja już chcę postawić ścianę tą między łazienką a sypialnią, żeby zobaczyć, jak ten pokój się w ogóle całkowicie zmieni, więc jestem tego strasznie, strasznie ciekawa.
No właśnie, no to powiedz mi, czemu robisz takie rzeczy ciężkie?
Co? No to robisz co innego, a to trzeba zrobić.
No to kochanie, mówisz mi, hej kochanie, trzeba to zrobić. No ja to zrobię, no.
A ty mówisz, <laughs> Jezu, ile ty masz zaprawy we włosach.
Dobrze z tego profilu, bo jest lepszy.
Proszę bardzo.
No Beatka mnie dzisiaj nie ugościła na dzień dobry, no. Jezu.
Tadam! Tyle wczoraj zrobiliśmy. Tyle ściany wczoraj zbudowaliśmy.
No i nic nie popękało.
Jak?
Schnie sobie naprawdę elegancko. Więc dzisiaj kończymy to. Robimy tą dziurę, bo ją trzeba tutaj też oczyścić.
No tam na górze.
To chcesz robić, czy chcesz przeskoczyć tam?
Tak. Nie no to i to.
To? No, ewentualnie jeszcze tutaj sobie. Dobra. Nie masz pachelki?
Uuu! W szoku.
Bo wczoraj ten odkurzacz to był genialny pomysł i bardzo Ci dziękuję osobą, która to powiedziałaś, żeby spróbować odkurzaczem. To było genialne. Nic się nie nasyfiło, nic się nie nakurzyło, rachu ciachu.
No dobra, drobinki tak, ale no nie będziesz tutaj... Poczekaj, od razu wezmę i wzmocnimy ten kamień. On jest spoko, bo on wchodzi tam głęboko i on... O, a jednak nie.
Co?
No trzeba go zdjąć i zarzucić na nowo.
Dlaczego?
Bo się rusza cały.
Który się rusza?
Ten.
Serio się rusza.
No. No bo ten jest oparty, więc ten nie ma szans, żeby się ruszył, no bo ten też idzie tutaj i już jest jakby wmurowany. Ale no ten trzeba zdjąć, patrz.
Pokaż. Okej.
Tak samo ten.
No to fajnie.
Po prostu to jest, wiesz, tak stara zaprawa. Widzisz, co tutaj jest? O ja pierdzielę.
Nie, nic nie widzę.
To jest zaprawa. No.
Mam...
Masz?
Tak.
Opuść go sobie niżej. Ale szczury nam tu narobiły bajzlu. Jesteś w stanie go tak wziąć?
Postaram się.
Zmiotkę, w sensie
Co chcesz?
szufelkę. Szufelkę daj mi, proszę, nie będę sypił tego od razu. Ale masakra. W sensie to, ile te skubańce przez x lat tej ziemi, siana, wszystkiego ponakładały, to jest masakra.
Co?
Zobacz. No, chciałem do zaprawy wrzucać. Maski powinniśmy założyć.
Nie mogę się doczekać, aż tutaj cała ta podłoga będzie sprzątnięta z tego kamieni i z tego gruzu.
Tak?
No.
To chyba jest najgorsze dla mnie na tą chwilę.
To? W
Gruzowanie, wyburzanie. To jest dla mnie tak okropna rzecz.
sensie dla mnie jest chyba to najgorsze pod względem fizycznym.
Co, wyburzanie?
W sensie to, co teraz robimy.
A, to co robimy, czyli murujemy.
Tak. W sensie...
Bo dla mnie wyburzanie to jakby te kucie tynków, które robiliśmy na początku.
A nie, to ja miałam z tym...
Ale widzisz, złą kolejność przyjęliśmy, bo jakbyśmy na starej podłodze wyczyścili wszystko tak do zera
Ale skąd mogliśmy wiedzieć, że ściana ci się rozpadnie?
i no nie wiedzieliśmy. No tak, ale mi chodzi o to, żeby najpierw zrobić te ściany na starych podłogach, tak jak tam byśmy robili teraz, to żeby to wszystko skuć do zera na tamtym, zarzucić tą pierwszą warstwę i mieć święty spokój.
Ale zrobiliśmy tak.
I chyba co?
Ale zrobiliśmy tak.
Ale kochanie, zrobiliśmy tak, ale jesteśmy mądrzejsi i wiemy, na co jesteśmy zdolni, do czego jesteśmy zdolni. Tak, to jest ten. Dobrze.
Wymurowaliśmy jedno, przeszliśmy na drugą stronę, bo już myśleliśmy, że po prostu murujemy.
Same story. Albo story of my life.
I generalnie jest tak, że
No patrzcie, kochani. Jupi!
no.
Trzymaj go, bo ten będzie jako pierwszy. I tak, dzyndzlem pamiętaj. Ustaw go tak, żeby był ten dzyndzlem do ściany, żebyśmy wiedzieli, jak on był.
A gdzie, co to jest dzyndzel?
To jest dzyndzel.
Uwaga! To jest dzyndzel.
No to jest dzyndzel. A, no to
A nasz pies widzę, że się bardzo przepracowuje.
widzi, że sobie dajemy radę, to wiesz, to poszedł spać, nie potrzebuje kontroli.
To jest niemożliwe.
O! Kochanie, widać skałę.
Ale jak ładnie widać ścianę obok ciebie, którą wymurowaliśmy.
Kurczę.
I kontrast. <laughs>
I tak będzie wyglądała ta za chwilę. O, za 2 godziny.
No i co? Murujemy dalej?
Kochanie, dzisiaj jesteśmy daleko od murowania.
Serio? Czy my musimy dalej tą ścianę rozbierać?
Tak, tutaj musimy, tu do tego kamienia musimy zdjąć i postawić je na nowo. Tutaj ten cały fragment. Myślałem, że...
Żartujesz sobie.
Nie. To jest... Tutaj się dopiero wszystko trzyma. Zjechało, całe to wszystko jest tutaj do wybrania. No, zobacz.
Musimy odtworzyć ten fragment tutaj. Tylko jeszcze te dwa kamienie i to wszystko. Tutaj musimy wszystko otworzyć. Tu jest super. Ten się w ogóle nie rusza. Tu się wszystko trzyma, ale to jest kurwa masakra. Przepraszam za przekleństwo, ale jestem załamany dzisiaj. Ja myślałem naprawdę, że skończymy to robić dzisiaj, a zobacz, co tutaj się... Przez to, że tu sobie zrobiły bazę, to to wszystko było otwarte. Nie wiem, czy wilgoć, czy coś, ale no to trzeba zrobić, kochanie. Na tym nie możemy postawić.
Nasz dom jest ulepiony z piasku.
Nie no, kochanie, no to jest normalna rzecz, że wiesz, jak robimy ścianę, no to trzeba ją zrobić porządnie. No to nie jest, że jest ulepiony, bo tutaj wszystko ładnie się trzyma, tak? Tylko chodzi o to, że one sobie tutaj miały wejście. To przecież to jak rozbierałem, to to wszystko było widać. Tu miały przejście i one tutaj urzędowały. W ścianie. W ścianie. Ja się dziwię, że my nie znaleźliśmy nigdzie martwego szczura.
No bank to Final Boss tutaj był.
Nie, myślę, że...
Pamiętacie Final Bossa?
<sighs> Niestety w tym tygodniu udało nam się zrobić tego, co zaplanowaliśmy. Mieliśmy zrobić całą ścianę i co? Nie wyszło. Szczury nam niestety rozdupczyły zbyt mocno tą ścianę, ponieważ każdy kamień się ruszał, którego dotknęliśmy. <laughs> Więc tak, za tydzień mam nadzieję, że będziemy mieli lepszą pasę. Zrobimy kapsułę czasu. I co? Ja teraz kończę element mały, ten, zarzucę resztę, póki mam jeszcze światło. I aby następny tydzień był lepszy.